Rzeczywistość Bożego działania i Bożego Królestwa całkowicie przerasta nasze wyobrażenia, nasze pomysły i nasze rozumienie. Dlatego Jezus używa w tym celu przypowieści, żeby w bardzo prosty sposób wyjaśnić nam tajemnicę swojego działania. I okazuje się, że to Boże niezwykłe działanie może mieć bardzo proste, nieznaczne początki.
Mówił więc: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posadził w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki powietrzne gnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko się zakwasiło.
To, czemu dziś się przyglądamy, to dwie przypowieści. W jednym i drugim przypadku mamy dość podobny temat, czyli czegoś małego, ale zapowiedzi czegoś, co będzie większe. Jeden mężczyzna, jedna kobieta, trochę podobne sytuacje. Wydaje się, że jedna nauka płynąca z tych dwóch obrazów.
Mateusz i Marek podają nam długie ciągi nauczań Jezusa w przypowieściach. Natomiast Łukasz wybiera właśnie tę przypowieść, żeby coś nam powiedzieć o Bożym Królestwie, Bożym działaniu, które jest tak bardzo konkretnie obecne w naszym życiu. I pierwszy obraz jest to obraz człowieka mającego swój ogród i siejącego ziarno w ziemię. Jest tutaj mowa o ziarnku gorczycy i Łukasz nie mówi, tak jak inni ewangeliści, że jest to ono najmniejsze ze wszystkich ziaren na ziemi, bo oczywiście wiemy, że to nie jest najmniejsze ziarno, jest jakimś symbolem maleńkości w zestawieniu potem z, z tym, co z tego ziarna wyrasta, ale na pewno możemy mieć wyobrażenie, że chodzi tutaj o jakąś bardzo małą rzeczywistość, która wsiana w ziemię zmienia się. I z tego małego ziarna wyrasta roślina, która może osiągnąć trzy do pięciu metrów, a więc jest znacznie większa. I co więcej, ta roślina nie istnieje, nie egzystuje dla samej siebie, ale może stać się życiodajnym drzewem, dającym cień, ochronę przed słońcem dla wielu ludzi i może być miejscem, gdzie będą gnieździły się ptaki, gdzie będą miały swoje domy. To jest właśnie ta rzeczywistość przemiany, która się dokonuje W każdym człowieku, który przyjmuje słowo Jezusa, to małe ziarno, takie możemy powiedzieć coś zupełnie małego, drobnego, nieznacznego i pozwala temu ziarnu w sobie rosnąć. I podobnie też drugi obraz dotyczy małej rzeczywistości, jaką jest zaczyn. Zaczyn, czyli malutki kawałeczek już sfermentowanego ciasta, który kobieta dodaje do trzech miar mąki. Trzy miary mąki to około czterdzieści kilogramów mąki, więc dosyć duża jej ilość. Taką ilością można było nakarmić aż sto pięćdziesiąt osób. Więc jest to też coś takiego niezwykłego, że maleńki zaczyn porównywany wielkością z ziarenkiem może przeniknąć, przeniknąć swoją siłą dużą ilość mąki i sprawić, że zostanie przygotowana duża ilość ciasta na chleb, na właśnie te podpłomyki, będące później pokarmem dla wielu ludzi. Mamy tutaj więc do czynienia z dwiema rzeczywistościami tego, co małe, które następnie staje się rzeczą wielką i bardzo też dobrze służącą człowiekowi i użyteczną też dla wielu. Nie jest więc istotne to, w jaki sposób zaczynamy, ale ważne jest to, w jaki sposób pozwalamy, aby dobro w nas się rozwijało i pomnażało.
Jezus wykorzystuje wyobraźnię, jaką mamy, wyobraźnię, która jest zakorzeniona w doświadczeniu. Tak? Czyli wiesz, że z tego małego może być coś większego, teraz sobie wyobraź, zobacz to małe i pomyśl sobie, będzie z tego coś, coś większego. Naturalny proces, który się dzieje w wielu różnych przypadkach odnośnie właśnie przyrody ożywionej, różnych procesów, nawet odnośnie ludzi, tak mi się skojarzyło teraz, jak, jak, jak siostra mówiła, że to nawet o, o, o małych dzieciach, tak się widzi taki potencjał, nie? Coś tam namalował, no to będzie wielki artysta, coś tam potrafi policzyć, to już tam będzie jakiś ekonomista, czy no, różnie może tam się przydarzyć, ale, ale widzimy coś i widzimy ten potencjał dalszego, dalszego rozwoju. Jezus zwraca uwagę na to, że to jeszcze ten efekt, ten koniec może być niewidoczny. Zwróć uwagę na ten początek, to co już jesteś w stanie zauważyć i zobacz, do czego to może prowadzić. Tym sposobem Jezus zwraca uwagę na to, co małe i myślę, że pośrednio zwraca też uwagę na cierpliwość w oczekiwaniu na to, że ten proces będzie się dokonywał.
Tutaj możemy też nawet to porównać do samego ziemskiego życia Jezusa, który przecież urodził się tak jak każdy człowiek, jako maleńkie dziecko i też przeszedł ten proces wzrostu, dojrzewania do tego, że stał się dorosłym człowiekiem, że rozpoczął w pewnym momencie swoją misję, która przyniosła no, niewyobrażalnie wielki zasięg, zbawienie wszystkich ludzi, wszystkich czasów. I temu prawu wzrostu podlegamy również my właśnie w różnych wymiarach naszego człowieczeństwa, czy też w życiu łaski.
I też potrzebujemy na to nieustannie zwracać uwagę, przypominać sobie, że jeżeli w jakimś wymiarze jeszcze coś nie jest duże, nie jest jeszcze rozwinięte, to zawsze takim może się stać.
Tłem modlitwy, przy którym zatrzymujcie się przy tych dwóch przypowieściach, niech będą dwie moje obserwacje. Jedna dotyczy tego, jak sobie wyobrażamy Pana Boga i Jego działanie. Bo jeśli patrzymy na te drobne rzeczy, z których może wyrastać coś wielkiego i tego, co jest takim naszym przeżywaniem Królestwa Bożego, no to wielkie niebo, Bóg, który może wszystko, a zarazem te ograniczenia, których dzisiaj doświadczamy, takie tylko prześwity tego i takie zapowiedzi tego, co będzie widoczną w pełni chwałą Pana Boga, proponuję, żebyście popatrzyli, czy w waszym wyobrażeniu, w waszym przeżywaniu waszej relacji z Panem Bogiem, On jest Bogiem również od spraw małych. Mówię o tym, bo dla części osób, nie dla wszystkich, dla części osób Bóg jest Bogiem od spraw dużych. Że On jakby, jakby nie miał przestrzeni do tego, żeby zajmować się tymi małymi rzeczami, On zajmuje się tymi wielkimi. On zajmuje się tym, co takie strategiczne, ale niekoniecznie Jego tak bardzo interesują moje małe sprawy, moje uczucia, moje tęsknoty, moje małe zranienia, bo On się zajmuje rzeczami wielkimi. Więc popatrzcie na to, jeśli by trzeba było zaprosić Boga do tych małych rzeczy, to to, to, to róbcie. Jeśli to jest dla was oczywiste, kontynuujcie takie właśnie popatrzenie Boga, który dotyka małych spraw również w moim życiu, który się interesuje szczegółami. No a kontynuujcie, korzystając z tych przypowieści, patrząc na te drobne rzeczy w swoim życiu, bo znów drugą rzeczą, którą mam w głowie, jest to, co jest moim doświadczeniem jako spowiednika, czyli tego, że ileś osób przychodząc do, do Boga na spowiedzi, czyli próbując jakby spojrzeć na swoje sumienie, na swoje życie, na to, co się dzieje, przygląda się tym dużym rzeczom, no i wtedy niekiedy no jest tak, że no nikogo nie, nie okradłem, nikogo nie zabiłem, niczego nie było takiego wielkiego. No to świetnie. Jeśli w ogóle będzie taki moment w waszym życiu, gdzie nie będzie niczego z takich wielkich rzeczy, świetnie, bo to jest okazja do tego, żeby spojrzeć na te wszystkie drobne rzeczy, na te szczegóły, z których składa się moje życie, bo teraz te drobne, małe rzeczy mogą mieć wpływ i mogą urastać do czegoś, co będzie ogromne, co będzie gigantyczne. Więc zwróćcie uwagę na małe słabości, ale może jeszcze bardziej zachęcam do tego, żebyście zwrócili uwagę na małe dobro, jakiego jesteście w stanie dokonać. Ono się wydaje być kroplą w morzu. To nie zmienia, wydawałoby się, całego, całego świata. To nie zmieni aż biegu, biegu rzeczy wszystkich. Ale chciałbym zrobić to trochę moje mało. To moje, moje odrobinę. Chciałbym zdecydować się na tą małą sprawę, która jest dla mnie osiągalna. Dla drugiego człowieka, też i w relacji z Panem Bogiem. Może ktoś miałby wielkie ambicje, chciałbym się codziennie modlić w ten czy w inny sposób, dużo Bogu dawać i się tym tak sfrustruje, że w ogóle się nie modli. No to może tyle, ile jesteś w stanie zrobić, to, to trochę. To dać coś, co będzie na ten moment możliwe. Może kiedyś dojdziesz do czegoś, co będzie większe. Tak samo w dawaniu innym ludziom. Może byłoby takie pragnienie, że może bym jakąś fundację założył, może bym wreszcie rozwiązał jakiś problem i zaangażował setki ludzi, ale dzisiaj nie jestem w stanie tego zrobić. A może możesz zrobić trochę. A może możesz być przy drugim człowieku w dobry sposób, wysłuchać tego, co on ma do powiedzenia i wesprzeć go tak, jak, tak jak potrafisz. To jest to małe. Więc popatrzcie na modlitwie na to, co małe, po to, żeby z tego wyrastała siła do mądrego działania, do tego, żeby z Jezusem przyglądać się małym sprawom z ufnością, że On się interesuje całym naszym życiem, więc też tymi szczegółami tego życia i tym, co będzie naszą odpowiedzią na to, też i w tych drobnych sprawach, gdzie chcę zrobić to, co będzie dobre, nie uznając, że to tylko są grube, wielkie sprawy, w których mam iść z Panem Bogiem, ale gdzie całe moje życie ma być przeniknięte Nim. Jeśli tak będzie, jeśli ja zaufam, że poprzez te małe rzeczy może przychodzić dobro, naprawdę może przychodzić Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, które rozpoczyna się bardzo nieefektownie, bardzo zwyczajnie, właśnie od tych małych rzeczy, ale jak będę miał duchową wyobraźnię, to będę widział, zbieram te małe rzeczy, to jest ten, ten zaczyn choćby, to, to trochę, ale będzie wiele więcej z Bożą pomocą, z Jego też obecnością w tym całym procesie, jeśli zaufam, że On jest we mnie i właśnie interesuje się małymi rzeczami i to ma znaczenie, jak zdecyduję, w którą stronę pójdę, czy będę zbliżał się ku Bogu, ku dobru, ku miłości, czy będę się oddalał. Dziękujemy za ten czas z nami. Niech on będzie inspiracją do szukania coraz większego dobra w swoim życiu, w dużych i małych sprawach. Niech to słowo, jako słowo żywe, pracuje w sercach.
I niech rośnie w nas dobro za przyczyną Bożej łaski. Także dobrej modlitwy.
Z Bogiem.
Z Bogiem.